Kto i kiedy tak naprawdę zadecydował o tym, że Polska na 45 lat trafiła pod radziecki but, czy raczej onucę? Czy to Stalin okazał się geniuszem, który wymanewrował najtęższych zachodnich mężów stanu? Czy Brytyjczycy i Amerykanie byli po prostu dziecinnie naiwni? Albo może po prostu nielojalni wobec państwa będącego pierwszą i największą ofiarą III Rzeszy? Czy miejscem sprzedania Polski Sowietom była Jałta? Czy może już wtedy karty dawno były rozdane, bo kluczowe rozstrzygnięcia tak naprawdę zapadły wcześniej? Jeżeli tak, to gdzie i dlaczego? W tym odcinku przeanalizujemy spotkania Wielkiej Trójki i podążymy przez meandry dyplomacji. I to niestety takie, po których Polska wylądowała na historycznej mieliźnie. Gdy Sir Winston pokochał diabła. Zdjęcia, które widzicie, zostały wykonane na słynnej paradzie London Victory Celebrations z roku 1946. W Polsce nadal są mało znane, gdyż na próżno było ich szukać w naszych powojennych podręcznikach historii. Gigantyczna parada, która w rocznicę kapitulacji Niemiec przeszła ulicami stolicy Wielkiej Brytanii, była jedną z największych, jakie miały miejsce w Europie. Po arteriach Londynu w radosnym korowodzie przejeżdżały kolumny wszelkiego możliwego sprzętu i regimenty, które rzuciły na kolana zbrodnicze państwa osi. Rodzina królewska i zaproszeni z całego świata politycy oglądali przemarsz wojsk alianckich. Sił Zjednoczonego Królestwa walczących na trzech kontynentach, wojsk amerykańskich, ale i także francuskich, belgijskich, greckich, chińskich, a nawet brazylijskich, jamajskich czy Górków z Nepalu. Zaraz, zaraz. Dobrze usłyszeliście. Wśród wymienionych narodów nie było Polaków. Ani polskich lotników z bitwy o Anglię, którzy narażali życie, by bronić miasta w roku 1940 i później, ani generała Maczka i jego pancerniaków, którzy wyzwalali Belgię i Holandię, ani żołnierzy II Korpusu Polskiego, generała Władysława Andersa, walczących we Włoszech i przelewających swą krew pod Monte Cassino. To fakt historyczny z pogranicza absurdu. W obchodach zwycięstwa aliantów w II wojnie światowej w czerwcu 1946 roku nie wziął udziału jedyny naród na świecie, który stawiał czoła Rzeszy od pierwszego do ostatniego dnia trwania II wojny światowej. Abstrahując już od tego, czy zaproszenie dla Polaków zostało wysłane do Sowietów, czy do podległego im rządu, czy też, aby ratować twarz, Brytyjczycy w końcu zaprosili pilotów dywizjonu 303, ale ci honorowo odmówili, ten czerwcowy dzień przeszedł do annałów jako wielki symbol. Zwieńczenie polityki aliantów wobec Polski.
Winston Churchill, który w tym czasie nie był już premierem, tylko politykiem opozycji, ronił oczywiście w swoim stylu krokodyle łzy, wyrażając żal z powodu braku zaproszenia dzielnych Polaków walczących u boku jego żołnierzy. Ale to już nic nie zmieniało. Zarówno defilada zwycięstwa, jak i kulisy politycznych rozgrywek potwierdziły sentencję innego jeszcze XIX-wiecznego brytyjskiego premiera Henry'ego Temple. Wielka Brytania nie ma wiecznych sojuszników. Wieczne są tylko jej interesy. Dotyczy to zresztą każdego mocarstwa, a w kontekście konferencji Wielkiej Trójki właśnie i Wielkiej Brytanii, i Stanów Zjednoczonych. Czy oznacza to, że Polska, będąc formalnie w obozie zwycięzców, II wojnę światową tak naprawdę przegrała? Niewątpliwie tak. Na trzech konferencjach polityków alianckich z Józefem Stalinem okazało się, że w interesie Zachodu nie leży to, aby Polska po wojnie była krajem niepodległym. Nasza wolność stała się jednym z elementów transakcji. Ikonicznym wręcz jej miejscem stała się Jałta. W języku polskim będąca po latach synonimem politycznej zdrady, załatwiania wielkich interesów mocarstw ponad głowami innych narodów. Tylko to nie do końca prawda. Powojenna historia Polski, a nawet kształt jej granic, był splotem wielu innych czynników, a same decyzje dotyczące naszej przyszłości zapadały nie tylko w Jałcie, ale także na dwóch innych konferencjach politycznych z udziałem Amerykanów i Brytyjczyków pod niewątpliwe dyktando Stalina. Takie spotkania były trzy, a każde z nich załatwiło jeden z istotnych aspektów polskiej przyszłości. Popatrzmy. W Teheranie w roku 1943 ustalono sowiecką strefę wpływów i kwestię utraty przez Polskę ziem wschodnich. W Jałcie na początku roku 1945 zaakceptowano wprowadzenie zasad pseudodemokracji ludowej. Już po zakończeniu wojny w Poczdamie zatwierdzono obecność w Polsce Armii Czerwonej. Jak się okazało, na kolejnych 48 lat, a także sprawę zupełnie bez precedensu. Przesunięcie i granic, i wpływów Związku Sowieckiego tak daleko na zachód, jak nigdy nie sięgało Imperium Carów. Chyba wiadomo, kto na koniec był wygranym. Czy jednak te decyzje były tylko efektem ustaleń politycznych? Niezupełnie. I także po wielu dekadach powinniśmy to rozumieć. Koncesje Zachodu dla Józefa Stalina były wynikiem sytuacji na froncie, splotu relacji między aliantami, ale może najbardziej faktu, że Hitler przegrał swoją agresywną wojnę właśnie w wyniku nieudolnego ataku na Związek Sowiecki, rozpoczętego w czerwcu roku 1941. Gdy rozpoczęła się operacja Barbarossa, szybko zapomniano, że to w gruncie rzeczy konflikt dwóch niedawnych sojuszników, którzy w 1939 dokonali czwartego rozbioru Polski. Gdy rankiem 22 czerwca 1941 roku Niemcy zaatakowali Sowiety, wszystkie dotychczasowe dogmaty stanęły na głowie.
Gdyby Hitler zaatakował piekło, to wystawię właśnie tu przed Izbą Gmin najlepsze rekomendacje samemu diabłu.
To zdanie Winstona Churchilla, wypowiedziane po rozpoczęciu operacji Barbarossa, szokowało nie tylko jego najbliższych współpracowników. Churchill był bowiem największym i zajadłym wrogiem bolszewizmu i to już od czasów rewolucji październikowej. Zwykł grzmieć, iż Rosja jest sprowadzana przez bolszewików do zwierzęcej formy barbarzyństwa. Tylko że w sytuacji, w której Trzecia Rzesza bombardowała angielskie miasta, a uboty terroryzowały na Atlantyku amerykańskie konwoje, będące ostatnią nitką sieci zaopatrzenia Zjednoczonego Królestwa w paliwo i broń, dotychczas pogardzani bolszewicy musieli stać się dla brytyjskiego premiera najbardziej pożądanym sojusznikiem. Zresztą postawa Churchilla wobec działań Związku Sowieckiego w II wojnie światowej była od początku dość niejednoznaczna. 1 października 1939 roku, przemawiając w parlamencie, usprawiedliwiał sowiecką agresję z 17 września 1939, mówiąc, że pozycje zajęte przez wojska rosyjskie są konieczne do zapewnienia bezpieczeństwa Rosji w obliczu nazistowskiego zagrożenia. Gdy w końcu Trzecia Rzesza zaatakowała Sowietów, wdzierając się daleko na teren Związku Sowieckiego, a w grudniu 1941 roku w wyniku japońskiego ataku na Pearl Harbor do wojny przeciwko Niemcom przystąpiły Stany Zjednoczone, Churchill mógł już odetchnąć z ulgą. Nie był sam. Miał wręcz wymarzonego sojusznika, najpotężniejszą gospodarkę świata, czyli USA i jej prezydenta Franklina Delano Roosevelta. Tylko że ta nowa konfiguracja układu sił, w której po jednej stronie stawały USA, Wielka Brytania i Związek Sowiecki, oznaczała znaczną komplikację dla innych krajów i narodów, które dotąd zdawały być się ważnymi sojusznikami i przyjaciółmi Londynu. Niestety dotyczyło to głównie Polski. Pomimo tego, że w Wielkiej Brytanii działał polski rząd na uchodźstwie, a gospodarze formalnie byli naszymi sojusznikami już od roku 1939, to właśnie pod koniec roku 1941 nasza racja stanu, interesy czy przyszłość już zupełnie Brytyjczyków nie obchodziły. A dowodów na to nie trzeba było szukać daleko. Teheran. Pierwsza partia dla Stalina. Nie wiemy, jakim szachistą był Józef Stalin. Wiemy natomiast, że już od początku relacji z prezydentem Stanów Zjednoczonych Franklinem Delano Rooseveltem i Churchillem ogrywał tych wielkich przywódców zupełnie jak dzieci. Jakie cele miał Stalin w czasie zorganizowanej pod koniec listopada 1943 roku konferencji w Teheranie? Wydaje się, że najważniejsze było odwiedzenie aliantów od pomysłu lądowania na Bałkanach. Pod koniec roku 1943 mapa niemieckiej dominacji w Europie już nie była taka pomyślna dla III Rzeszy, jak jeszcze choćby rok wcześniej. Kurczyła się systematycznie. Oczywiście na zachodzie bez zmian, ale na wschodzie?
Po zwycięstwie pod Stalingradem i na Łuku Kurskim Armia Czerwona przekroczyła Dniepr i zajęła Kijów. Odtąd Wehrmacht był już w odwrocie, a Stalin mógł już marzyć o tym, że panowanie nad wschodnią Europą jest w jego zasięgu. Miał przy tym wyznawać doktrynę, że tam, gdzie stanęła stopa sowieckiego żołnierza, tam miała być od teraz strefa wpływów Związku Radzieckiego. Ta koncepcja za cenę życia ponad 20 milionów żołnierzy radzieckich, którzy mieli zginąć na froncie, była z grubsza realizowana aż do końca II wojny światowej. Sowiecki dyktator umiejętnie rozgrywał także dwóch zachodnich przywódców. Wiedział, że Imperium Brytyjskie będzie gasło, przede wszystkim w kontekście utraty swoich kolonialnych wpływów w Azji. Wiedział też, że Waszyngtonowi prędzej czy później będzie zależało na tym, aby Armia Czerwona stanęła do walki przeciwko Japonii. Właśnie na Dalekim Wschodzie Amerykanie tracili najwięcej żołnierzy i perspektywa otwarcia przez Stalina drugiego frontu w Mandżurii była dla nich bardzo kusząca. To była jedna z kart sowieckiego dyktatora, którą wyłożył jednak jak najbardziej wytrawny gracz, tuż przed końcem wojny. Dziś wiemy, że Roosevelt, wbrew zdrowemu rozsądkowi, lgnął do sowieckiego mordercy i tyrana, nazywając go nawet pieszczotliwie wujkiem Joe. Stalin wiedział, co chce osiągnąć w Teheranie i skutecznie zdobył poparcie nowego amerykańskiego przyjaciela w kwestiach kluczowych dla jego własnej polityki. To właśnie na tym spotkaniu zatwierdzono plan lądowania wojsk alianckich w Normandii. Alianci mieli wdzierać się do serca III Rzeszy od strony zachodniej, a nie tak jak chciał Churchill, od strony Bałkanów. Idea ataku od południa, co mogło przynieść choćby możliwość zajęcia Wiednia, Pragi czy nawet Warszawy, w tym momencie została odrzucona. To właśnie w wyniku ustaleń z Teheranu narodził się późniejszy scenariusz końca II wojny światowej, czyli obustronnego wyścigu aliantów do Berlina. W rozmowie z wujaszkiem Joe zupełnie poboczną kwestią dla amerykańskiego prezydenta była sprawa narodów Europy Środkowej i Wschodniej, w tym Polski. Nawet współpracownicy Roosevelta podkreślali, że tak w kwestii niuansów i historii tej części świata był zupełnie jawnym ignorantem. To chyba dlatego zgodził się, ale zupełnie nie wiadomo na jakiej podstawie, że granice przyszłego państwa polskiego ulegną przesunięciu. Na wschodzie miały przebiegać w przybliżeniu według tzw. linii Curzona, czyli przypominać w przybliżeniu granice dzisiejszej Polski. W całym dyplomatycznym zawirowaniu gdzieś pojawiły się oczywiście kwestie Lwowa czy Wilna, które to miasta ponoć miały zostać w granicach Polski, ale szybko to zostało wszystko zapomniane.
Rooseveltowi najbardziej zależało bowiem na czym innym. Zdradził Stalinowi, że szykuje się do kolejnych wyborów prezydenckich, które miał zamiar wygrać. W związku z tym wolał, aby nie podawać do publicznej wiadomości szczegółów rozmów na temat polskich granic w Teheranie. Nie chciał utracić kilku milionów głosów Amerykanów polskiego pochodzenia. Oczywiście nie wiadomo, czy Stalin rozumiał tego rodzaju zawiłości demokratycznej polityki. Kwestia ustaleń związanych z naszą wschodnią granicą po ewentualnym zwycięstwie nad Niemcami nie została też podana do wiadomości rządu polskiego w Londynie. O ustaleniach nie wiedzieli ani premier Stanisław Mikołajczyk, ani naczelny wódz i generalny inspektor sił zbrojnych generał Kazimierz Sosnkowski. I co jest najbardziej obrzydliwe i szokujące, nie wiedzieli o nich sami polscy żołnierze. Ci w dużej mierze pochodzący z Kresów, członkowie drugiego korpusu generała Władysława Andersa, którzy wkrótce mieli w składzie brytyjskiej ósmej Armii walczyć we Włoszech. Polacy w Teheranie zostali postawieni wobec faktów dokonanych. Nie mieli wpływu na decyzje terytorialne i sowietyzację kraju, a wszystko to zostało symbolicznie przypieczętowane w trakcie kolejnego spotkania polityków Wielkiej Trójki. Jałta. Transakcja na Krymie.
Franklin Delano Roosevelt. Chcę, by najbliższe wybory w Polsce były pierwszymi wyborami poza wszelkim podejrzeniem. Powinny być tak uczciwe jak żona Cezara. Nie znałem jej, ale powiadają, że była nieskazitelna. Józef Stalin. Tak o niej mówiono. W rzeczywistości miała parę grzeszków na koncie. Jałta, luty 1945.
Takie rozmowy to mało znane wątki konferencji krymskiej. Konferencji zorganizowanej na terenie posiadłości założonej przez potomka rodziny Potockich, gdzie później okazałą rezydencję wybudował sobie car Aleksander II Romanow. Miejsce symboliczne dla Polski, bo przecież ten władca poza tym, że stłumił powstanie styczniowe, to jeszcze w niewyobrażalny sposób prowadził w XIX wieku imperialną politykę zwiększania terytorium Rosji. Wszystko to było więcej niż wymowne. Wcześniej mówiliśmy, że w Teheranie Stalin ogrywał partnerów z Wielkiej Trójki w szachy. W Jałcie jednak była to już inna gra. Tu przyszły generalissimus Związku Sowieckiego po prostu rozdawał karty. Dlaczego? Wszystko znowu przez czysto militarne rozstrzygnięcia na froncie. Na zachodzie wojska amerykańskie i brytyjskie niemiłosiernie męczyły się zimą w Ardenach. Tymczasem Armii Czerwonej szło jak z płatka. Bezwzględna, wielomilionowa siła militarna, stosująca zasadę ani kroku w tył, napakowana dostawami broni, żywności i sprzętu w ramach Lend-Lease, czyli zachodniego programu wsparcia dla Sowietów, w styczniu 1945 roku rozpoczęła ofensywę. W jej efekcie zajęła większość miast przedwojennej Polski, w tym Warszawę. Gdy rozpoczynały się obrady konferencji w Jałcie, Sowieci na niektórych odcinkach przekroczyli Odrę, zbliżając się do Berlina na mniej niż 70 kilometrów.
Wszyscy uczestnicy spotkania zdawali sobie sprawę, że w takim układzie Sowieci jako pierwsi wedrą się do stolicy Niemiec. Nie ma wątpliwości, że miało to wpływ na jeszcze bardziej pewną siebie postawę Stalina. Dodatkowo pojawił się ważny aspekt związany z problemami Amerykanów na Pacyfiku. Japonia broniła się w fanatyczny i nieustępliwy sposób. Wejście ZSRR do walki na Dalekim Wschodzie stawało się teraz jeszcze ważniejszą niż wcześniej kartą przetargową. Ale i to jeszcze nie wszystko. Pojawił się inny argument. Idée fixe Roosevelta stało się powołanie do życia organizacji, która będzie strażnikiem pokoju na świecie. Przyszłej Organizacji Narodów Zjednoczonych. W takiej perspektywie w Jałcie ustalenia dotyczące Polski stawały się kwestią poboczną. Możemy jedynie spierać się, czy działo się tak w wyniku cynizmu politycznego, czy może w wyniku zwykłej naiwności Roosevelta i Churchilla.
Będę brutalnie szczery. Uważam, że potrafię sobie radzić ze Stalinem lepiej niż twoje Ministerstwo Spraw Zagranicznych i mój Departament Stanu razem wzięte. Stalin szczerze nienawidzi wszystkich twoich ważniaków. Woli mnie i mam nadzieję, że tak zostanie.
Właśnie tak miał wypalić do Churchilla Roosevelt w oficjalnej korespondencji. I faktycznie, amerykański prezydent jawi się nam dziś jako polityk, który w czasie ustaleń w Jałcie przechylał szalę na stronę Stalina. Roosevelt, uznany oczywiście za wybitnego męża stanu, wierzył, że może cokolwiek załatwić z Sowietami, a jego nowa organizacja międzynarodowa zapewni światu stabilność. Czterokrotny zwycięzca amerykańskich wyborów prezydenckich, człowiek, który podźwignął Stany Zjednoczone po kryzysie lat 30. i uczynił je gospodarczą potęgą, nie doczekał już świata, jaki po sobie pozostawił. Roosevelt zmarł 10 tygodni po zakończeniu konferencji jałtańskiej. Nie był już świadkiem zniewolenia przez Stalina kolejnych narodów oraz wybuchu innego konfliktu – zimnej wojny. A Stalin, jak to Stalin, w czasie jałtańskich rozmów o Polsce przebiegle sygnalizował, że to kraje wyzwalane przez Armię Czerwoną są najbardziej zagrożone wojną domową. Miał też dodać, iż tak w ogóle to sama Polska jest źródłem problemów i to od ponad 500 lat. Takie wypowiedzi sowieckiego dyktatora przytaczał w swoich pamiętnikach Churchill. Stalin uparcie przekonywał ponadto, że utworzenie rządu w Lublinie było w gruncie rzeczy zgodne z wolą polskiego narodu. Nie wiadomo, czy Amerykanie i Brytyjczycy wierzyli w te brednie. Nie wiadomo, czy kłamstwa sowieckie były dla nich w ogóle w jakiś sposób istotne. Ostatecznie w Jałcie uzgodniono powołanie rządu tymczasowego z dołączeniem kilku przywódców obozu emigracyjnego i przeprowadzenie w Polsce wyborów.
Już samo sformułowanie, że dopuszczone powinny być do nich jedynie partie demokratyczne i antynazistowskie, otwierało drogę do manipulacji i arbitralnych osądów partii i działaczy politycznych. Nieskazitelna żona Cezara z przytoczonej wcześniej przypowieści Roosevelta miała okazać się, jak to sam powiedział Stalin, kobietą, która miała nie tylko parę grzeszków na koncie. Owe grzeszki okazały się całą lawiną sowieckich manipulacji, fałszerstw, niegodziwości i politycznych mordów na terenie, w cudzysłowie, wyzwolonej Polski. Zresztą o tym, jak wyglądało przejmowanie przez komunistów władzy, opowiadam w jednym z poprzednich odcinków na naszym kanale. Jego tytuł brzmi wymownie: Jak komuniści ukradli nam wolność. A ukradli ją bardzo szybko. W efekcie ustaleń na konferencji jałtańskiej przywódcy świata mieniącego się demokratycznym dla własnych interesów zaakceptowali niedemokratyczne machinacje. Tymczasowy gabinet z udziałem komunistów został uznany za jedyny legalny rząd Rzeczypospolitej Polskiej, a polski gabinet emigracyjny z siedzibą w Londynie utracił międzynarodowe uznanie w lipcu 1945 roku. Kilka dni po tym odbyła się trzecia i ostatnia konferencja Wielkiej Trójki, decydująca w dużej mierze o nowej mapie powojennej Europy. Poczdam. Długopis Józefa Stalina. Jest 23 lipca 1945 roku. 2,5 miesiąca wcześniej zakończyła się II wojna światowa w Europie. Nowa Wielka Trójka obraduje w Poczdamie pod Berlinem. Nowa, gdyż zamiast zmarłego Roosevelta obecny jest tu nowy prezydent Stanów Zjednoczonych Harry Truman. A za kilka dni Winstona Churchilla zastąpi Clement Attlee. To z inicjatywy tego pierwszego zostaje wysłane cytowane pismo. Polskie władze zostają po raz pierwszy dopuszczone do rokowań w sprawie powojennego kształtu świata. No tak, tylko czy władze te były polskie i czy miały coś do powiedzenia? Można by długo polemizować. W efekcie konferencji w Poczdamie, zakończonej 2 sierpnia 1945 roku, narysowana została jednak nowa mapa Europy Środkowej. I podobnie jak poprzednio, rysunek ten stworzył nie kto inny jak Józef Stalin. Już wcześniej, w Jałcie, ustalono, że nowa wschodnia granica Polski miała przebiegać wzdłuż linii Curzona, przesuniętej w kilku miejscach o kilka kilometrów na naszą korzyść na wschód. Wspaniałomyślnie, nieprawdaż? Teraz Polaków zaproszono do uzgodnień w sprawie granicy zachodniej. W Poczdamie pojawiła się delegacja 11 osób z pełniącym obowiązki prezydenta Bolesławem Bierutem, premierem Edwardem Osóbką-Morawskim, wicepremierami Władysławem Gomułką, Stanisławem Mikołajczykiem i ministrem obrony, zdegradowanym przedwojennym generałem i agentem NKWD Michałem Rolą-Żymierskim.
Biorąc pod uwagę niektóre z wymienionych nazwisk, naprawdę trudno zakładać, że byli to politycy reprezentujący suwerenne interesy Polski. Zresztą po kilku rozmowach z Bierutem brytyjski minister spraw zagranicznych Anthony Eden powiedział: to szczur, który zachowuje się wobec Rosjan uniżenie, by nie powiedzieć służalczo. W Poczdamie miał trwać spektakl, w którym przedstawiciele rzekomo suwerennej Polski spotykali się z prezydentem Trumanem czy z premierem Churchillem, a Bierut miał przekonywać ich, że armia rosyjska już opuszcza Polskę. NKWD nie odgrywa tu żadnej roli, a Polski Urząd Bezpieczeństwa jest niezależny i podlega jedynie polskiemu rządowi. Pełniący obowiązki prezydenta komunista głosił także, że Polska będzie jednym z najbardziej demokratycznych państw w Europie. Poczdam przyniósł finalnie wiele ważnych ustaleń dotyczących powojennego porządku w Europie. Najbardziej zapamiętaną była formuła 4D dla Niemiec. Kraj uznany za odpowiedzialny za II wojnę światową miał przejść demilitaryzację, denazyfikację, demokratyzację oraz dekartelizację. Jako piąte D dorzucano niekiedy decentralizację. Przyszłe Niemcy miały zostać przesunięte na mapie Europy daleko na zachód, aż za linię Odry. Konferencja w Poczdamie była jednocześnie tłem dla innego wydarzenia znaczącego dla świata. Podczas pobytu w Niemczech prezydent Stanów Zjednoczonych Truman wydał rozkaz zrzucenia bomby atomowej Little Boy na Hiroshimę, który wykonano już po zakończeniu konferencji 6 sierpnia 1945 roku. Żegnając się ze Stalinem, prezydent USA wyraził nadzieję, że następne spotkanie odbędzie się w Waszyngtonie. Sowiecki dyktator miał odpowiedzieć: daj Boże. Ale wszyscy dobrze wiedzieli, że do takiego spotkania nie dojdzie. Dopiero w 1959 roku USA miał odwiedzić następca Stalina, Nikita Chruszczow. Finalnie dla Polski Poczdam oznaczał ustalenie naszej zachodniej i północnej granicy. Kwestia oddania Polakom śląskich zagłębi węglowych, Szczecina, Wrocławia, a także części Prus Wschodnich i Gdańska budziła kontrowersje na Zachodzie. Amerykanie zdawali sobie sprawę, że granica na Odrze i Nysie Łużyckiej zmusi nas do polegania na gwarancjach sowieckich i w ten sposób zwiększy zależność Polski od Związku Sowieckiego. To, że tak zwane później ziemie odzyskane nie stały się strefą okupacyjną pod kuratelą Sowietów, nie oznaczało bowiem, że wycofała się z nich sowiecka armia. Przesunięcie tych granic stworzyło pretekst dla powołania północnej grupy wojsk Armii Czerwonej z dowództwem usytuowanym w Legnicy. Podobno sprzeciwiała się temu administracja Trumana, ale jak widać nieskutecznie. Wojska radzieckie wycofały się z Polski aż 48 lat później, w roku 1993. Ostatni z oddziałów wymaszerował dokładnie 17 września 1993 roku.